Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj między innymi kolejne lokomotywy Griffin trafiły do Intercity. Newag zbliża się do końca realizacji zamówienia. Nowoczesne Elfy trzy dla Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej już na torach testowych. E P zero osiem odzyska swój dawny blask. Kolejna inicjatywa pasjonatów z Dąbrowy Górniczej. Tragiczna lekkomyślność na przejeździe kolejowym w Szyszkach, milionowe straty i paraliż komunikacyjny. Zapraszam do wysłuchania. Adriatic Express już kursuje do Chorwacji. Pierwszy przejazd z przygodami, ale z sukcesem. Choć od pierwszych zapowiedzi minęło zaledwie kilka miesięcy, udało się uruchomić długo wyczekiwane połączenie z Polski nad Adriatyk. Adriatic Express to pierwsza bezpośrednia trasa kolejowa z Warszawy do chorwackiej Rijeki. Alternatywa dla samochodów, autokarów i samolotów. W pociąg można wsiąść nie tylko w stolicy, ale też w Katowicach, Dąbrowie Górniczej, Zawierciu, Opocznie czy Sosnowcu, co czyni to połączenie dostępnym dla szerokiego grona podróżnych. Podróż trwa kilkanaście do około dwudziestu godzin, w zależności od stacji początkowej, ale rekompensuje to nie tylko komfort jazdy i klimat pociągu dalekobieżnego, lecz także piękne widoki i możliwość zwiedzania po drodze. Pierwszy kurs rozpoczął się w Warszawie i do granicy Austrii pociąg jechał jako część składu Sobieski, prowadzonego do Wiednia. Tam wagony P K P odczepiono i połączono z lokomotywą austriackiego przewoźnika. W słoweńskiej miejscowości Pragersko do składu dołączono dodatkowe wagony z Budapesztu, będące częścią pociągu Retro Istria. Te węgierskie wagony zachwyciły pasażerów klasycznym wystrojem, drewnianymi okleinami i zasłonami w oknach. Nie obyło się jednak bez kłopotów. Największe zamieszanie miało miejsce na stacji w Lublanie, gdzie trwa remont głównego dworca. Okazało się, że peron, na który skierowano pociąg, jest zbyt krótki. Zmieściły się przy nim tylko węgierskie wagony. Organizatorzy zapewniali wcześniej, że taka sytuacja nie nastąpi, ale rzeczywistość zweryfikowała te zapowiedzi.
Choć momentami jazda była wolna, nikt nie narzekał. Przejazd przez Słowenię z postojami w takich miejscowościach jak Maribor, Celje, Zidani Most, Lublana, Postojna, Piwka i Ilirska Bistrica okazał się prawdziwą ucztą dla oczu. Malownicze krajobrazy wijącej się rzeki Savinja, mosty wpisane w górskie otoczenie, doliny, tunele i przyrodnicze zakątki podziwiano zarówno z przedziałów, jak i korytarzy wagonów. Pociąg dotarł do Rijeki w sobotę tuż przed godziną jedenastą, z lekkim, ponad półgodzinnym opóźnieniem. Czekało tam jednak serdeczne powitanie, minikoncert z polskimi i chorwackimi przebojami, przemówienia lokalnych władz i przedstawicieli przewoźnika, kwiaty, gratulacje i radosna atmosfera. Wszyscy podkreślali, że uruchomienie tej trasy w tak krótkim czasie to niemały sukces. Kolejne lokomotywy Griffin E U sto sześćdziesiąt trafiły do P K P Intercity. Newag zbliża się do końca realizacji zamówienia. P K P Intercity odebrało właśnie dwa kolejne egzemplarze nowoczesnych lokomotyw elektrycznych Griffin E U sto sześćdziesiąt wyprodukowanych przez Newag. Dzięki temu liczba pojazdów tego typu we flocie narodowego przewoźnika wzrosła do siedemdziesięciu sześciu z planowanych dziewięćdziesięciu sześciu. Oznacza to, że zrealizowano już około osiemdziesiąt procent całego zamówienia. Do końca wakacji planowany jest odbiór kolejnych sześciu lokomotyw, natomiast całość kontraktu ma zostać zakończona jeszcze w tym roku. Nowe lokomotywy trafiły do lokomotywowni P K P Intercity w Krakowie. W najbliższych dniach zostaną one wdrożone do rozkładu jazdy i wzmocnią kursującą flotę pojazdów, zapewniając lepsze osiągi i większą niezawodność. Lokomotywy Griffin to sprawdzona konstrukcja, gdzie pierwsze egzemplarze dotarły już swoimi przebiegami do obowiązkowych napraw czwartego poziomu utrzymania. Zostały zaprojektowane z myślą o zastąpieniu przestarzałych i wyeksploatowanych lokomotyw elektrycznych, takich jak seria E P zero dziewięć, które nie są w stanie osiągać takich parametrów eksploatacyjnych. Dzięki nowym pojazdom Intercity poprawia punktualność swoich połączeń, co ma bezpośrednie przełożenie na satysfakcję pasażerów. Oprócz dostawy dziewięćdziesięciu sześciu lokomotyw Griffin E U sto sześćdziesiąt, firma realizuje jeszcze dwa duże zamówienia dla przewoźnika. Pierwsze obejmuje produkcję sześćdziesięciu trzech lokomotyw wielosystemowych o prędkości maksymalnej dwustu kilometrów na godzinę, z możliwością rozszerzenia kontraktu o kolejne trzydzieści dwa pojazdy. Drugie zamówienie dotyczy trzydziestu pięciu dwunapędowych zespołów trakcyjnych, które również powstaną w zakładach w Nowym Sączu. Łączna wartość wszystkich projektów realizowanych przez Newag dla Intercity wynosi aż siedem miliardów siedemset milionów złotych.
Nowoczesne Elfy trzy dla łódzkiej kolei aglomeracyjnej już na torach testowych. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami rozpoczęły się testy najnowszego elektrycznego zespołu trakcyjnego Elf, produkowanego przez P S E Bydgoszcz na zamówienie województwa łódzkiego. Jednostka opuściła już hale montażowe i trafiła na tor doświadczalny w Żmigrodzie, gdzie prowadzone są dynamiczne testy eksploatacyjne. Kilka miesięcy temu jednostki przechodziły pierwsze testy w hali uruchomień PESY. Teraz przyszedł czas na kolejny kluczowy etap – testy w warunkach rzeczywistej jazdy. Jednostka o numerze dwa trafiła do Instytutu Kolejnictwa, gdzie sprawdzane są między innymi wózki jezdne, elementy konstrukcyjne oraz systemy hamowania. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku województwo łódzkie podpisało umowę z PESą Bydgoszcz na dostawę czternastu nowoczesnych pociągów Elf trzy. Wszystkie pojazdy mają zostać dostarczone do Łodzi najpóźniej do końca czerwca przyszłego roku. Dzięki tej inwestycji łódzki przewoźnik zwiększy swoją flotę do pięćdziesięciu trzech pociągów, obejmujących obecnie Flirty trzy, Impulsy dwa, a teraz także Elfy trzy. Pojazdy te wyróżniają się nowoczesnym designem, wysokim poziomem bezpieczeństwa, energooszczędnymi rozwiązaniami oraz przystosowaniem do potrzeb osób o ograniczonej mobilności. Wprowadzenie ich do służby pozwoli nie tylko zwiększyć częstotliwość połączeń aglomeracyjnych, ale również umożliwi obsługę nowych tras oraz poprawi punktualność i niezawodność świadczonych usług. E P zero osiem odzyska swój dawny blask. Kolejna inicjatywa pasjonatów z Dąbrowy Górniczej. Miłośnicy kolei z Dąbrowy Górniczej po raz kolejny pokazują, jak ogromna siła tkwi w pasji, zaangażowaniu i wspólnym działaniu. Klub Miłośników Kolei z tego miasta rozpoczął właśnie nowy, wyjątkowy projekt. Przywrócenie legendarnej lokomotywie E P zero osiem o numerze zero zero jeden jej oryginalnego, fabrycznego malowania z czasów, gdy wyjechała z zakładu produkcyjnego i dumnie przemierzała szlaki kolejowe Polski. Projekt ten jest efektem niespełna rocznej współpracy klubu z maszynistami z lokomotywowni P K P Intercity Warszawa Olszynka Grochowska. Dzięki wzajemnemu zrozumieniu, determinacji i miłości do historii kolei udało się uzyskać wszystkie niezbędne zgody, by rozpocząć proces renowacji tej wyjątkowej maszyny. Już wkrótce klub zapowiada publikację kolejnych informacji oraz zdjęć dokumentujących postęp prac. Dla wielu miłośników kolei będzie to okazja, by na nowo zobaczyć kultową E P zero osiem w jej pierwotnej, historycznej odsłonie, takiej, jaką pamiętają z czasów jej świetności. Takie inicjatywy są niezwykle ważne dla kultywowania historii polskiej kolei. To właśnie dzięki zaangażowaniu społeczników, takich jak członkowie klubu z Dąbrowy Górniczej, możemy pielęgnować dziedzictwo techniczne i kulturowe związane z transportem szynowym, które przez dekady kształtowało krajobraz naszego kraju. To jednak nie koniec. Już pod koniec roku klub planuje zaprezentować kolejny projekt. Tym razem będzie to lokomotywa należąca do przewoźnika Poltrans, z którym również udało się nawiązać współpracę. Wszystko wskazuje na to, że także ten projekt zakończy się sukcesem i spotka się z dużym zainteresowaniem ze strony miłośników kolei z całej Polski. Tragiczna lekkomyślność na przejeździe kolejowym w Szyszkach, milionowe straty i paraliż komunikacyjny. trzeciego lipca, tuż po godzinie osiemnastej, w miejscowości Szyszki pod Sokółką doszło do poważnego wypadku na przejeździe kolejowo-drogowym. Kierowca samochodu ciężarowego, mimo zatrzymania się przed znakiem stop, postanowił ruszyć wprost pod nadjeżdżający pociąg. W wyniku jego lekkomyślności doszło do kolizji, która sparaliżowała ruch kolejowy na linii numer sześć między Białymstokiem a Kuźnicą Białostocką. Skutki zdarzenia są poważne, zarówno pod względem finansowym, jak i organizacyjnym. Z pozoru zwykły moment nieuwagi zawodowego kierowcy przerodził się w katastrofę z wieloma konsekwencjami. Wstępne szacunki wskazują, że uszkodzenia infrastruktury kolejowej, torów, sieci trakcyjnej, rogatek i sygnalizacji mogą wynieść około miliona złotych. Straty w taborze kolejowym są jeszcze poważniejsze. Ich wartość może sięgnąć nawet dwóch milionów złotych. Do tego dochodzą koszty organizacji komunikacji zastępczej oraz działania służb ratunkowych. Wypadek miał również poważny wpływ na pasażerów. Dziesiątki osób musiały zrezygnować z planowanych podróży lub mierzyć się z opóźnieniami i zmianami w rozkładzie jazdy. Jak podkreślają przedstawiciele kolei, prace naprawcze mogą potrwać do północy, a normalny ruch pociągów będzie przywracany stopniowo. Zawodowy kierowca ciężarówki, od którego oczekuje się wyższych standardów bezpieczeństwa, wykazał się skrajną nieodpowiedzialnością. Po zatrzymaniu się przed znakiem stop, zamiast upewnić się, że przejazd jest bezpieczny, wjechał na tory wprost pod nadjeżdżający pociąg. Tego typu zachowanie nie tylko narusza przepisy ruchu drogowego, ale także naraża życie i zdrowie wielu osób. W takich sytuacjach konsekwencje nie kończą się na mandacie dla sprawcy. Kierowca zostanie obciążony nie tylko grzywną, ale również kosztami całego zdarzenia. Od napraw infrastruktury, przez uszkodzenia taboru, po wydatki związane z działaniami służb ratunkowych. To także straty dla przewoźników, pasażerów i budżetu państwa, czyli każdego z nas.
Przejazdy kolejowo-drogowe to miejsca, gdzie szczególna ostrożność powinna być normą. Niestety, wciąż zbyt wielu kierowców traktuje je jak zwykłe skrzyżowania. Dopóki to się nie zmieni, takich tragicznych incydentów może być więcej. To już wszystko w tym odcinku. Dziękuję, że byliście do końca. Jeśli materiał Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał i zostawicie ocenę lub komentarz. Każde wsparcie jest dla mnie bardzo istotne. Do zobaczenia w kolejnym filmie.